Tak się prezentują, moi drodzy, te wszystkie rzeczy w jednym miejscu. Jeżeli jeszcze coś z serii Nie wyrzucaj, wykorzystaj, mam starą ekierkę, która jest po prostu cudowna i dam ją tutaj do Nie wyrzucaj, wykorzystaj. Posłuży również i w tym roku, moi drodzy. Tak się prezentują te rzeczy. Jutro się zobaczymy z tego kadru i zrobimy organizację piórnika 2023. Oczekujcie koniecznie na ten odcinek, bo będzie naprawdę bardzo fajny, więc widzimy się jutro o godzinie 16:00. Mam nadzieję, że rzeczy, które przedstawiłem, wam się spodobały. Do usłyszenia, papa. Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W poprzednim odcinku pokazywałem wam wszystkie te rzeczy, które widzicie tutaj. A dzisiaj, moi drodzy, damy je wszystkie do piórnika. W ogóle zobaczymy, w jakim ten piórnik stanie jest, bo bardzo dawno na niego nie patrzyłem, ostatni raz w czerwcu. Więc, moi drodzy, dzisiaj sobie to wszystko zrobimy. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki do góry i zaczynamy. Kartkę, na której będziemy testowali. Tak się prezentuje piórnik. Jak widzicie, na nim narysowany jest fiut, ale spokojnie, nic się z tym nie stanie, umyje się. Podobnie jak w zeszłym roku posłuży mi tutaj piórnik Kukazo, który jest po prostu naprawdę najlepszym piórnikiem na świecie i w nim jest mega dużo miejsca, wszystko się wam zmieści i jest mega zajebisty, bo możecie mieć jakby wszystko pod ręką w jednym piórniku i on ma mega jakby dużo tutaj funkcji w tym piórniku. Po pierwsze jest taka przegródka, na której możecie stać różne rzeczy. Tu akurat mam autograf mojej koleżanki. No i ogólnie mamy tutaj różne rzeczy. Ponownie tutaj możemy sobie dać przybory matematyczne. Tutaj mamy Amongusy, które robiła mi moja koleżanka, wspominałem o nich w zeszłym odcinku. A tutaj mamy śmieci, które zostały pozostawione z zeszłego roku. No ogólnie te rzeczy raczej się już do niczego nie nadają, więc no po prostu je, że tak powiem, odizoluję tutaj od tego piórnika i go szybko jakby wytrzepię, żeby nie było. Chodzi o same te Amongusy, to jest ich po prostu mnóstwo i ja je dam do swojego Pukapada, bo no nie będę ich marnował tutaj, bo są po prostu wybitne. Dlatego je zostawię na pamiątkę, będą mi fajnie tutaj przypominały zeszły rok. No i kto wie, może będą w przyszłości nowe, więc ja je na pewno zostawię, nie wyrzucę ich i możemy przejść już do samego. Na sam początek upchałbym tutaj w tym miejscu właśnie te długopisy, dlatego to zrobię. Ja w ogóle mam tendencję do pożyczania ludziom długopisów, a ludzie mi później nie oddają, dlatego no niesamowicie chujowo z ich strony, ale ubezpieczyłem się na takie sytuacje i mam takie długopisy, z których i tak nie korzystam, bo są to niebieskie. Przy okazji będą to też awaryjne długopisy, bo mi bardzo szybko długopisy się kończą, bo naprawdę na niektórych lekcjach mega dużo trzeba pisać. Przykładowo jest historia, na której trzeba po prostu pisać od zaruchania, dlatego długopisy tutaj będą bardzo ważną częścią tego piórnika. Jezus, jak mnie denerwuje, że to się tak zawsze daje. Ich jest tutaj No i myślę, że tyle starczy po jednej stronie, jeszcze ją ładnie wyprostuję. Te dwa tutaj dodatkowe sobie zostawię po prostu prywatnie, bo też muszę mieć czym pisać w domu. Więc zostawię sobie te dwa długopisy prywatne i tutaj za chwilę upchamy coś kolejnego. Kolejną rzeczą mogłyby być ołówki. Ołówki sobie upcham tutaj trzy, ponieważ ten jeden sobie rzucę w piórniku i po prostu będę nim pisał. W sensie, wiecie, rysował tabelkę, będzie taki podręczny ołówek, a te tutaj będą jako takie zapasowe. I sobie dam tutaj jeszcze różowe, będę pisał tym zielonym, taki ładny, bo mi się najbardziej chyba podoba. Czyli ten taki tutaj jakby taki, nie wiem jak nazwać ten kolor, taki pistacjowy, nie wiem, pistacjowy nie, taki zielonkawy, to sobie go odłożę na razie na bok i za chwilę tutaj. Jeżeli chodzi o resztę długopisów, to dam sobie tutaj takie trzy sztuki, a ten ołówek w ogóle poprawię, bo on będzie się tutaj gibał, bo on nie jest jakby, wiecie, po tym... Nie może być na boku, bo będzie się tak gibał. I dobra, teraz sobie damy tutaj te długopisy, z których nie skorzystam, czyli zielony. No raczej, umówmy się, mało kto korzysta z zielonego długopisu, raczej bardziej do estetyki, a estetykę się zrobi swoją drogą. Tutaj damy ten niebieski, bo ja osobiście wolę pisać czarnym długopisem, nie przepadam za niebieskimi. I tutaj damy też ten czerwony, bo czerwonego też się raczej nie używa. A resztę tych długopisów zostawię sobie również prywatnie. Przykładowo ten... Dam sobie jeden tutaj na bok niebieski odłożę, dwa czarne na pewno, bo czarny mi pisze. No i resztę tych długopisów, czyli te cztery długopisy sobie zostawię prywatnie. Tutaj czarne cienkopisy w różnych jakby grubościach. Ja sobie tutaj dam, ich jest 7, było 8. Ten ósmy sobie zostawię prywatnie, bo się połamała ta nakrętka i będzie cały czas po prostu odpadała i w tym piórniku po prostu ten mazak się zniszczy, a prywatnie jak będę dbał, to no to się nie zniszczy, prawda? W piórniku jednak chcąc nie chcąc to się wszystko przewraca, bo no plecak nie jest jakby dobrą metodą, więc sobie damy tutaj po prostu te długopisiki tutaj. No i pięknie tutaj ładnie sobie na razie leżą, tak o tutaj wam pokażę, żeby było dobrze widoczne. Dobra, moi drodzy, teraz przyszła pora, myślę, że na kredki. Kredki wrzucę po prostu wszystkie razem, tak o. No jest ich tutaj mnóstwo. Szkoda, że nie ma żadnej przegródki, żeby sobie zrobić, jakby wiecie, żeby sobie zrobić też przegródkę między pisakami a kredkami, bo pisaków teraz też sporo wejdzie, więc uwaga, pisaki. No już powoli może być miejsce, a przed chwilą mówiłem, że jest tak dużo miejsca i chwaliłem piórnik, dobra.
Spokojnie, moi drodzy. Chciałem, żeby to w ogóle wszystko było na jednej stronie, żeby tutaj sobie dać inne rzeczy zaraz, ale one się i tak będą chcąc nie chcąc przewracały. Dobra, teraz rzeczy, które dam po tą No pisaczki tutaj te już się chyba nie zmieszczą, więc może być delikatny problem, że tak powiem. No nie za bardzo się tu zmieszczą te długopisiki. No dobra, więc musimy zrobić prawdopodobnie tak. I te rzeczy w ogóle wszystkie muszą iść tutaj. Na jakby tą stronę. No może być ciężko z tym wszystkim. W ogóle teraz się raczej może nie, no moi drodzy, objętościowo tutaj się wszystko zgadza. A tą karteczkę co w ogóle przygotowałem do testowania rzeczy z zeszłego roku, a raczej mało rzeczy będzie jakby do testowania. Dobra, z mazaczków też się dużo korzysta, dlatego je zostawię sobie tutaj, te mini markerki. Może nie markerki, podkreślacze bardziej bym powiedział. Podkreślacze, moi drodzy, podkreślacze. Gumkę, jeżeli chodzi o gumkę, to nie dam jej tutaj. No i już wypada, moi drodzy, już wypada, chyba żarty. Widzicie, jak wypada? Nie, no masakra. Dobra, teraz damy tutaj gumkę, bo gumka będzie właśnie w tym miejscu się znajdowała. Będzie ona w tej takiej mini kieszonce i będzie fajnie się tutaj prezentowała. Chociaż najpierw, moi drodzy, do tego dałbym to. Bo tak, chcąc nie chcąc, to też się musi tutaj zmieścić. Bo się zawsze przyda. Moi drodzy, może być ciężko z zmieszczeniem tego. Nie no, moi drodzy, zapakowani jak na wojnę. Zapakowani jak na wojnę. Chyba już tutaj za dużo nie O kurczę, wy nie widzieliście, matko jedyna. Tutaj do tej kieszoneczki dałem te mazaki. A w ogóle swoją drogą... <laughs> Masakra, nie zmieści mi się to wszystko tutaj. Ja chciałem wszystko zmieścić, mówię, że mam taki duży piórnik i mi się wszystko pomieści, a tu już trzy mazaki wleciały. Nie wiem, czy ja dam radę tutaj to wszystko zmieścić. A jeszcze zostały kleje, w ogóle inne rzeczy. Ja tego nie pomieszczę tutaj wszystkiego, moi drodzy. Kurczę, już jest ciężko z upchaniem tego. Myślę, że to kwestia wyuczenia. Te długopisy też chciałem tutaj upchać. Ja pierdzielę, nie zmieści mi się wszystko. Moi drodzy, potrzeba delikatnej zmiany planów. Delikatna zmiana planów. Myślę, że na pewno to, co mamy tutaj, tylko, moi drodzy, trzeba coś zmienić w tym. W tym trzeba coś zmienić. Tu jest za dużo rzeczy, moi drodzy. Myślę, że to jest kwestia tego, że są tu pisaki. I moim zdaniem, skoro jakby tu jest pudełko, co nie? Więc skoro tu jest pudełko, no to to nie musi być wcale w piórniku, prawda? Więc to sobie dam po prostu gdzieś do plecaka. I to będzie zawsze pod moją ręką, bo ja i tak plecak zazwyczaj mam obok stołu i przede wszystkim przybory matematyczne, moi drodzy. Przybory matematyczne, czyli rzecz bardzo ważna, prawda? To sobie damy tutaj. To sobie damy wszystko tutaj. Ekierk, w sensie kątomierz damy tu. Mało widzicie. Kątomierz damy tu.
Ekierkę również damy tutaj, chyba że się nie zmieści, to będzie problem. No, nie zmieści się, więc posłuży mi tutaj moja ulubiona ekiereczka. Taka o. I linijka, moi drodzy. O matko, linijka jest za długa. Nie no. Chyba żarty jakieś, chyba żarty. To może iść tutaj, bo to jest w ogóle miejsce na taki kątomierz. Nie kątomierz, tylko tą ekierkę, więc to tutaj może być. I przyszło po resztę tutaj na to. No nie zmieści się ewidentnie, nie zmieści się ewidentnie. Ale sam piórnik już się domyka, moi drodzy. Tylko z tymi mazakami jest ich za dużo trochę. On już się domyka, ten piórnik, tylko tych mazaków jest za dużo. Dobra, jeżeli chodzi o to, to chyba trzeba domknąć jakoś, ale... Kurczę, jest taki problem, że tutaj trzeba na pewno jeszcze pokombinować i potrzebuję jakiegoś mniejszego pudełka, żeby to wszystko porobić tutaj. Bo jednak przyborów w tym roku jest za dużo i nie dam rady. Moi drodzy, jestem absolutnie teraz w raju. Znalazłem coś takiego, zawsze to odkładałem i mówiłem, że kiedyś się przyda. Nastał ten dzień, w którym w końcu to się przyda, moi drodzy. To jest taka jakby... No tutaj ogólnie nie było nic ciekawego, były jakieś takie pomniejsze rzeczy i to się na pewno teraz przyda. Damy tu, moi drodzy, wszystkie pisaki i będę je po prostu miał osobno, nie będę ich miał w piórniku tych mazaków. Będę miał osobno w tym czymś i będę miał jakby takie dwa piórniki i będzie to zarąbiście wyglądało. Ja teraz to wszystko powkładam i dam tutaj. Chociaż może bardziej kredki tu dam, bo wiecie, pisaki są zawsze pod ręką powinny być, a kredki niekoniecznie.
Wiecie co, jednak damy tu pisaki, bo kredki, jak widzicie, są tak na styk i ciężko tutaj będzie wybierać pośród nich, więc dam tu po prostu pisaki i będę to zawsze wykładał po prostu obok piórnika. Jakimś cudem udało mi się to zamknąć, rzeczywiście nie obyło się od odpadnięcia tego białego tutaj. No ale dobra, udało się zamknąć te markerki, one będą wrzucone obok piórnika, zawsze będę je nosił i fajny pomysł, myślę, że wpadłem. Mam jeszcze drugie takie, więc zaraz poszukam i damy kolejne zbędne rzeczy tam.